No witajcie, kochani. Nasza Faustynka jest niesamowita. Jeszcze trochę przed czasem, ale wybrała nam taki fragment. Posłuchajcie. Fragment numer trzysta sześćdziesiąt, Nowy Rok, tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Jezus lubi wchodzić w najdrobniejsze szczegóły życia naszego i spełnia nieraz tajne pragnienia moje, które nieraz ukrywam przed Nim samym, chociaż wiem, że przed Nim nic skrytego być nie może. U nas jest zwyczaj w nowy rok wyciągać sobie patronów, szczególnych na cały rok. Rano, w czasie medytacji, obudziło mi się jedno z takich tajnych pragnień, żeby Jezus Eucharystyczny był mi szczególnym patronem i na ten rok jak dawniej. Jednak tając się przed swym umiłowanym z tym pragnieniem, mówiłam z nim o wszystkim, z wyjątkiem tego, że go chcę mieć za patrona. Kiedy przyszłyśmy do refektarza na śniadanie, po przeżegnaniu zaczęło się ciągnienie patronów. Kiedy się zbliżyłam do obrazeczków, na których są napisani patroni, wzięłam bez namysłu. Jednak nie czytając zaraz, chciałam się przez parę minut umartwić. Wtem słyszę głos w duszy. Jestem twoim patronem, czytaj. W tej chwili spojrzałam na napis i przeczytałam. Patron na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty, Najświętsza Eucharystia. Serce mi zadrgało z radości i wysunęłam się potajemnie z grona sióstr i poszłam przed Najświętszy Sakrament, chociaż na krótką chwilę, i tam dałam uczuciom serca swego folgę. Jezus mi jednak zrobił słodką uwagę, aby być w tej chwili wspólnie z siostrami. Poszłam natychmiast, stosując się do reguły. A ja chciałam powiedzieć, że moim patronem na ten rok był Pan Jezus Miłosierny. Cieszyłam się tak samo jak dziecko i serce mi waliło mocno, jak siostry przysłały mi mojego patrona. Chwała Panu. Z Panem Bogiem.